Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Jaki ja mam problem z tym samochodem? Naprawdę, nie do końca wiem, jak go rozumieć. Znaczy, największy problem mam z tym, żeby go zakwalifikować do jakiejś grupy. I nie do tej, do której mówi producent, no bo zawsze materiały marketingowe to jedno, a rzeczywistość to drugie. Ale czym naprawdę jest B M W X M i o co w nim chodzi? I dlaczego jest takim samochodem pełnym sprzeczności? Absolutnych sprzeczności. Ani nie jest sportowy, ani nie jest luksusowy. B M W marzy się, aby mówić o tym samochodzie jako o samochodzie sportowym. Nic dziwnego, bo B M W X M został zaprojektowany stricte przez dział motorsportu. E, ostatnim takim samochodem, który faktycznie był zaprojektowany przez motorsport, to był, o, ten B M W M jeden, czyli pierwszy supercar z czasów B M W z lat osiemdziesiątych. I z tamtym samochodem w ogóle nie ma abs-, żadnego problemu, jest bez wątpienia ikoną. Ale X M to samochód, który został stworzony przez dział ludzi, którzy przez całe lata tworzyli wszystkie B M W z serii M z napędem na tył tylko dlatego, bo się precyzyjnie prowadziły. E, w-, opierali się tak naprawdę opinii publicznej i temu, w jaki sposób marketingowo sprzedawałyby się tak mocne samochody z napędem na cztery koła. Oni byli takimi ortodoksami z motorsportu i nagle zaprojektowali wielkiego suwa. Mam oczywiście X pięć M na przykład, czy, e, X trzy M, ale to są samochody, które bazują na X trzy czy X pięć. X M to samochód zaprojektowany i zrobiony przez dział motorsportu. Więc teoretycznie wszystko się zgadza. Oni mają super osiągnięcia, fura ma być sportowa, ale nie może być samochód sportowy, który waży dwa tysiące siedemset kilogramów. To już sportowa ciężarówka. No więc może chodzi o to, aby stworzyć, e, samochód luksusowy. Takie, nazwijmy to, bardziej upgrade'owane B M W X siedem. Ale X siedem jest bardziej komfortowe. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o sam komfort jazdy, bo mamy wnętrze, które jest niesamowicie fajne. Jest, e, totalnie komfortowe. Zobaczcie na wykończenia tych boków, tych kanap, które są zaokrąglone, mm, dookoła i siedzi się tutaj niesamowicie, e, dobrze. Mamy jeszcze te dodatkowe poduszeczki. Jest kanapa, która jest mięciutka, przyjemna. Naprawdę jedna z bardziej miękkich kanap w tych dzisiejszych samochodach tego typu. Ale z drugiej strony, kiedy nim jedziesz, nawet w trybie komfortowym, to wszystko jest super, póki jedziesz nim po idealnie gładkiej as-, e, autostradzie. Bo w momencie, kiedy wjeżdżasz na delikatne nierówności, czy jeździsz po mieście, to szybko okazuje się, że to zawieszenie w trybie komfortowym bardziej przypomina sportowe auto z stajni B M W M. A to już powoduje pewien zgrzyt. Komfort czy sport? Zobaczcie, jak wielki to jest samochód. Te koła mają dwadzieścia trzy cale. I zobaczcie, że na tle całego samochodu te dwadzieścia trzy cale, one po prostu gdzieś absolutnie znikają. Wyglądają jak małe dziewiętnastki. Ale mm, swoją drogą użytkowanie samochodu na dwudziestu trzech calach, e, tak dużego, tak potężnego, z tak niskim profilem, gwarantuje mniej więcej takie widoki. Jeździsz po prostu z duszą na ramieniu, żeby przy, przypadkiem nie przyrysować gdzieś żadnego krawężnika, a i tak niestety, e, jest to nieuniknione. Ja chyba przyrysowałem tył jeden. Niechcący, zupełnie. No i teraz zastanawiałem się bardzo długo, o co w tym samochodzie tak naprawdę chodzi, bo przecież to nie jest tak, że B M W wymyśla sobie taki samochód, który konstruuje zupełnie na nowo, który kosztuje niewiarygodnie potężne pieniądze za projektowanie i zrobienie takiego samochodu i robi to tak bez powodu albo bez przemyślenia, albo e, bez żadnego większego pomysłu. Przecież to jest niemożliwe w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych realiach. Więc kombinując i myśląc nad funkcjonalnościami tego samochodu, jeżdżąc nim przez kilka ładnych dni, zacząłem dochodzić do zupełnie nowego pomysłu na B M W X M. Otóż wydaje mi się, że B M W modelem X M chciało zacząć w-, być graczem w najbardziej topowych suwach świata. Chcieli wejść do świata, który dziś zarezerwowany jest dla Lamborghini Urus, dla, e, Bentleya Bentaygi, dla Mercedesa klasy G. Świadczy o tym chociażby cena. Jest to najdroższe B M W w historii. Jego podstawa to prawie milion złotych. Za milion złotych, tak na upartego jak tego jeszcze doposażymy w parę rzeczy, to w summa summarum chyba byśmy wzięli sobie bez problemu dwie B M W X siedem, które są gigantyczne. Więc mm, różnica między, e, w cenie do wszystkich innych modeli B M W również jest taka. I stąd jest ten design. No i teraz tak naprawdę wszystko zaczynam rozumieć, bo teraz tak naprawdę wszystko trochę się zgadza, bo mogli sobie pozwolić przy samochodzie, który ma być troszkę frywolny, musi się odznaczać, e, W, na tle wszystkich innych samochodów jeżdżących po ulicach mogą sobie pozwolić na popuszczenie fantazji. No i popuścili tą fantazję, kreując ten przód, te kształty, ten samochód. On może Wam się podobać albo i nie. Wzbudza bardzo skrajne emocje. Są ludzie, którzy kochają B M W X M i są ludzie, którzy patrzą i mówią, nigdy w życiu jeden z najbardziej paskudnych samochodów designersko. Ale powiem Wam, że to jest piękne, bo z drugiej strony to samochód, który wzbudza swoje emocje. I to jest cudowne i to kocham w motoryzacji. W rzeczywistości powiem Wam, że on wcale nie wygląda tak źle w mm, rzeczywistości niż na zdjęciach. Jest to faktycznie jeden z najmniej fotogenicznych samochodów, ale kiedy patrzysz na niego na żywo, szczególnie na te wszystkie przetłoczenia, na te wszystkie kolory, na ten wielki grill, w rzeczywistości wygląda naprawdę imponująco. I dokładnie taki miał być samochód, który jest super suwem za miliony, znaczy za ponad milion. A żeby nie mylić go z żadnym innym, B M W stwierdziło, że ten wielki grill jeszcze podświetli, więc jedziesz w nocy i masz jeden wielki, podświetlony grill B M W. To jest jedyny znaczek, który jest z tyłu. Nie ma żadnego znaczka B M W. Zobaczcie, aż nawet dziwnie wygląda ta klapa bez e, tego okrągłego znaczka B M W. Znaczy on jest tu, na szybie, ale jest e, prawie niewidoczny. E, zresztą ten cały design tyłu dobrze wygląda na żywo, gorzej na zdjęciach, bo ten zwis z tyłu wydaje się na zdjęciach dosyć długi, natomiast te cztery rury dodają mu fajnego charakteru ułożonego, ułożone jedne nad drugą. Kolejną rzeczą, na którą na pewno zwrócicie uwagę oglądając ten samochód, jest to, że z jednej strony ten bagażnik jest duży, jest przestronny i tu jest spoko to wygląda, ale zobaczcie, że tak naprawdę próg załadunkowy jest na tej wysokości, czyli te wszystkie ciężkie walizki musicie podnieść i wrzucić tu. I aż się prosi do tego, żeby podnieść to, ale nie podniesiecie tego, bo y, tu znajdują się baterie, około dwudziestu pięciu kilowatogodzin i one są umieszczone tu. Dlatego na przykład specjalna torba z kablami do ładowania, o, leży tak, luzem w bagażniku. Wnętrze jest wykonane naprawdę z doskonałych materiałów. Zresztą każdy element, każda rzecz jest pieczołowicie zrobiona tak, żeby ten samochód faktycznie był tym gadżetem. Te fotele, zobaczcie, one z jednej strony są kubełkowe, z drugiej strony połączeniem takiej miękkości. To są dwa zupełnie różne światy. Zobaczcie podsufitkę, która jest taka E, taką wytłoczką z tych kształtów trójkątnych, które cały czas pojawiają się w tym samochodzie, również z zewnątrz, jak i w środku. Taki z jednej strony usłyszałem również opinię, że to taka moda lat osiemdziesiątych była na takie wytłoczki i takie typu kształty. Faktycznie coś w tym jest. A, nie powiedziałem wam najważniejszego, że jest hybrydą i jest elektrykiem takim, który powinien wam się spodobać, jak na elektryka, bo ma V osiem, czyli V osiem doładowane prądem. A co to oznacza? No oznacza to nic innego, że ma sześćset pięćdziesiąt trzy konie mechaniczne. dwa przecinek siedem tony, ale sześćset pięćdziesiąt trzy konie. A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto. To masę oczywiście gubimy w momencie, kiedy naciskamy pedał gazu, bo nie czuć tego. On staje się taki nawet dość agresywny dzięki temu, że na samych silnikach elektrycznych ma prawie dwieście koni mechanicznych, więc to robi e, gigantyczną robotę. Zresztą robotę robi, bo zdaniem producenta osiąga sto kilometrów na godzinę w cztery i trzy dziesiąte sekundy. Nie będę się rozpędzał w centrum Warszawy do tej prędkości, ale sprawdziliśmy, czy to w ogóle jest możliwe, aby prawie trzytonowy samochód rozpędzić w cztery i trzy do setki. Tego charakteru sportowego powiem Wam, że zresztą jest nawet w nim troszeczkę więcej, bo zabawa zaczyna się w momencie, kiedy przyciskamy ten przycisk na kierownicy, czyli M jeden, M dwa, czyli nasze własne prywatne ustawienia, które sobie e, ustawiamy w tym momencie. Mamy dezaktywno-, de-, dezaktywowaną trakcję przez zupełny przypadek, nie wiem czemu, ustawioną najmocniejszą e, skrzynię biegów e, i tryby sportowe wszystkie, jakie tak naprawdę są. Oczywiście w warunkach miejskich jest to kompletnie bez sensu i nie będę Wam udowadniał, że jest to samochód sportowy, chociaż miałem okazję i bardzo miło mnie zaskoczył, kiedy na takim zabezpieczonym placu miałem okazję dodać mu gazu.
Dobrze to idzie, naprawdę. Znaczy niesamowite jest to, że on idzie przede wszystkim z jednej strony tym potężnym momentem obrotowym, tym preferencją tyłu, a z drugiej strony musisz mieć takie w głowie ustawienie, on waży prawie trzy tony, więc mu odpuszczasz, a on jeszcze, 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 jeszcze i go tym gazem delikatnie jakby wyprowadzasz. Ale powiem wam, że nigdy nie jechałem trzytonową szafą dwa siedemset, która by tak chodziła, aż tak agresywnie. Naprawdę ta V osiem dobrze brzmi. Cały czas słychać ten dźwięk i to strzelanie w rury wydechowe, w te cztery końcówki, które znajdują się z tyłu. To robi e, tak, że na sercu jest cieplutko. Naprawdę jest dobrze, jest dobrze. Chociaż oczywiście możecie pojechać tylko i wyłącznie na elektryku, bo to oczywiście hybryda typu plug-in. I na tym elektryku, czyli na, bez użycia silnika spalinowego, on przejeżdża około dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów takiego realnego zasięgu, w którym będziecie mogli jeździć po mieście. Ale z drugiej strony po co? Przecież to X M musi mieć tą V osiem. No dobra, to jeszcze jedna rzecz. Brzmi świetnie. Ale ten dźwięk oczywiście wspomagany jest głośnikami, żebyście nie mieli wątpliwości. Tak, on jest tuningowany przez głośniki. Swoją drogą system nagłośnienia w tym samochodzie jest całkiem przyjemny. Faktycznie ten samochód pokazuje zupełnie nową twarz i można się w nim absolutnie zakochać w momencie, kiedy pojedziecie nim w trasę. Kiedy jedziecie po absolutnie równych i gładkich autostradach. Kiedy jedziecie dosyć spokojnie, bo w środku panuje cisza, jest bardzo dobrze wyciszony, a prędkości mogą być rzędu niemieckich autostrad i samochód prowadzi się naprawdę bardzo, bardzo pewnie. Świetny ten system nagłaśniający, w którym słychać dosłownie w każdym miejscu, gdzie jest jaki instrument i e, jakby masz wrażenie, że jesteś bardziej na sali koncertowej, a nie słuchasz audio w samochodzie.
Bardzo duża przestrzeń. Jakby jest w tym samochodzie wiele rzeczy, które są naprawdę cudowne. Cudowne jest też to, że kiedy nawet jedziesz dosyć szybko tymi autostradowymi ślimakami i czy jesteś w stanie pojechać tym samochodem szybciej po zakrętach, nie czuć tego, że ten samochód waży dwa tony, dwie tony siedemset kilogramów. Ta masa została trochę oszukana i to jest wielkie chapeau bas dla gości, którzy tworzyli ten samochód, bo nie jest to łatwe, aby takiego kloca tak wysoko zawieszonego zrobić tak, aby prowadził się, żeby e, mógł godnie nosić miano z literką M. A tak jest i on prowadzi się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Według mnie to jeden z tych samochodów, który najbardziej oszukuje fizykę. Pewnie między innymi dlatego nie zastosowali pneumatycznego zawieszenia, które się podnosi i opuszcza, bo chcieli mieć przewidywalność prowadzenia i jakby taką gwarancję zawsze jednego prowadzenia. I pewnie z tego wynika również to twarde zawieszenie. I jeśli zaczniemy rozpatrywać te wszystkie kwestie w kategoriach super suwa, czyli w kategoriach tych najdroższych suwów, jakie są dostępne na rynku, to te wszystkie rzeczy zaczynają mieć, nazwijmy to, w jakiś sposób uzasadnienie. Kiedy chcemy szybkiego suwa od B M W, weźmiemy sobie B M W X pięć w wersji M, które swoją drogą jest szybsze od tego i jest też sporo, sporo tańsze. Ale nie jest tak gadżeciarskie, nie jest tak ostentacyjne, nie jest tak wyzywające jak B M W X M. To samochód, który może się podobać lub nie, ale wiecie, co w nim lubię najbardziej? To, że jest. To, że w dzisiejszych czasach, kiedy liczy się każdy eurocent w projektowaniu tego samochodu, B M W ma odwagę zaprojektować coś, co jest zupełnie nowe, kontrowersyjne, może się podobać lub nie, ale jest inne niż wszystko to, co jeździ po ulicach.